Ten odcinek poświęcę na krótkie omówienie konstrukcji i systemów samolotu. Zacznijmy jednak od podstawowych danych. Przedstawię je na takiej króciutkiej animacji. Omawianie poszczególnych systemów zacznę od silników, czyli od napędu Herkulesa. Jednak na początek kilka słów o tym, jak w ogóle działa silnik turbośmigłowy, bo właśnie tego typu silniki ma Herkules. Otóż silnik turbośmigłowy składa się w zasadzie z tych samych elementów, co silnik turboodrzutowy. Jedynie z tą różnicą, że dodane jest śmigło i przekładnia redukcyjna. Silnik turbośmigłowy pobiera ze strumienia gazu więcej energii niż silnik turboodrzutowy. No jest to konieczne do napędzania nie tylko sprężarki i akcesoriów, ale także i śmigła. Ponieważ większość energii strumienia gazu pochłaniana jest przez turbinę, natomiast działanie strumieniowe, czyli potocznie odrzut, choć nadal skuteczne, jest znacznie zmniejszone. Przekładnię redukcyjną stosuje się, ponieważ prędkość obrotowa zespołu napędowego jest zbyt duża do zastosowania ze śmigłem. Dlatego w locie silnik pracuje ze stałą prędkością, utrzymywaną przez regulację działania śmigła. Zmiany mocy dokonuje się poprzez zmianę przepływu paliwa i kąta łopatek śmigła, a nie prędkość obrotową silnika. Wzrost przepływu paliwa powoduje wzrost temperatury na wlocie turbiny i odpowiadający jej wzrost energii dostępnej na turbinie właśnie. Turbina pochłania więcej energii i przekazuje ją do śmigła w postaci momentu obrotowego. Śmigło, aby utrzymać prędkość regulującą, zwiększa kąt łopatek, aby pochłonąć zwiększony moment obrotowy. Temperatura na wlocie turbiny jest bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na sterowanie silnikiem. Jest to bezpośrednio powiązane z przepływem paliwa, a co za tym idzie z wytwarzaną mocą.
Jest ona oczywiście również ograniczona ze względu na wytrzymałość i trwałość materiałów sekcji spalania i samej turbiny. Układ sterowania silnikiem kontroluje przepływ paliwa w celu wytworzenia określonych temperatur na wlocie turbiny i ograniczenia tych temperatur w taki sposób, aby nie zostały przekroczone tolerancje temperaturowe materiałów sekcji spalania i samej turbiny. Zmiany nastawu mocy dokonuje się za pomocą przepustnicy, która połączona jest z regulatorem paliwa oraz śmigłem poprzez mechaniczny koordynator. Podczas pracy naziemnej zmiany położenia przepustnicy wpływają mechanicznie zarówno na przepływ paliwa, jak i na kąt łopatek śmigła. Podczas lotu zmiany położenia przepustnicy mechanicznie wpływają na przepływ paliwa, a regulator śmigła reguluje kąt łopatek, aby, tak jak już mówiłem wcześniej, utrzymywać stałą prędkość silnika. Hydromechaniczny układ kontroli paliwa, będący częścią podstawowego układu paliwowego, mierzy temperaturę i ciśnienie powietrza dolotowego do silnika, obroty oraz położenie przepustnicy i odpowiednio zmienia przepływ paliwa. Elektroniczny układ kontroli wysokości temperatury, tak zwany Temperature Datum, wykrywa temperaturę na wlocie turbiny oraz położenie przepustnicy i dokonuje wszelkich niezbędnych zmian w przepływie paliwa, zanim dotrze ono do dysz paliwowych. Ten system T D kompensuje drobne zmienne, których nie wykrywa hydromechaniczny układ kontroli paliwa. No to w zasadzie tyle tego technicznego wykładu. Przejdźmy więc do napędu naszego Herkulesa. Otóż samolot napędzany jest czterema silnikami turbośmigłowymi Allison T pięćdziesiąt sześć A siedem lub T pięćdziesiąt sześć A szesnaście. Silnik wyposażony jest w układ paliwowy, olejowy, rozruchowy, zapłonowy, no i sterujący. Tak jak już mówiłem, silnik pracuje ze stałą prędkością. Dlatego moc silnika powiązana jest z e, Turbine Inlet Temperature, czyli tak zwanym T I T, które zmienia się w zależności od natężenia przepływu paliwa. E, to T I T, czyli temperatura na wlocie turbiny, jest to temperatura gazów spalinowych z komory spalania w momencie wlotu do zespołu turbiny. Temperatura gazu jest mierzona za pomocą szeregu czujników zamontowanych w strumieniu spalin i może być odczytywana na wskaźnikach na panelu pilotów w stopniach Fahrenheita lub oczywiście w stopniach Celsjusza.
Wzrost przepływu paliwa powoduje wzrost T I T i odpowiadający mu wzrost energii dostępnej na turbinie. Turbina otrzymuje wówczas więcej energii i przekazuje ją do śmigła w postaci momentu obrotowego. Aby przejąć ten zwiększony moment obrotowy, śmigło zwiększa kąt łopatek, tak aby utrzymać stałe obroty silnika. Zmniejszenie momentu obrotowego powoduje zmniejszenie kąta łopatek śmigła w celu utrzymania tej właśnie prędkości obrotowej e, silnika. Ciąg uzyskiwany jest ze śmigła, a niewielka ilość dodatkowego ciągu, czyli tego tak zwanego odrzutu, to jest około dziesięć procent przy starcie, wytwarzana jest przez system odprowadzania spalin. No i tutaj jest taka króciutka animacja pokazująca podstawowe elementy silnika. Teraz omówię pokrótce sterowanie silnikiem. Zaczniemy oczywiście od przepustnic. One są w tym miejscu, te cztery przepustnice. Są zamontowane, jak widać, na konsoli. Ona jest umieszczona pomiędzy fotelami pilotów. Ruchy przepustnicy przekazywane są poprzez mechaniczne połączenie do urządzenia koordynującego, czyli tego koordynatora, o którym mówiłem, zamontowanego na silniku. Ten koordynator z kolei przekazuje ruchy poprzez mechaniczne połączenie do śmigła i układu sterowania paliwem silnika, a także uruchamia przełączniki i potencjometry, które wpływają na działanie elektronicznego układu kontroli wartości zadanej temperatury T I T. Każda z przepustnic ma dwa różne zakresy ruchu. Jeden to jest kołowanie i lot. I one są oddzielone funkcją stop. Obydwa zakresy mogą być stosowane do operacji naziemnych, ale zakresu taksi nie wolno używać w locie. W trakcie ustawienia taksi położeniem przepustnicy wybieramy kąt łopat śmigła i odpowiednią prędkość przepływu paliwa. Natomiast w trakcie ustawienia flight położeniem przepustnicy wybieramy wielkość przepływu paliwa, a regulator śmigła steruje kątem łopat no właśnie śmigła. Przepustnice mają następujące cztery oznaczenia na tej tabliczce znamionowej tutaj po lewej, po prawej stronie. No po lewej na tabliczki, a po prawej przepustnic. Więc położenie pierwsze to jest to, w której w tej chwili są wszystkie cztery, to jest tak zwany maximum reverse, czyli maksymalnie wstecz. Wtedy wychylenie przepustnic to jest zero stopni i zapewnia maksymalny ciąg wsteczny przy pomocy silnika, z tym, że wynosi on około czterdzieści procent mocy startowej. Oczywiście w przypadku symulatora musimy zdefiniować sobie jakiś przycisk, którym będziemy tę opcję włączać, ale to opowiem pewnie w następnych filmach, pokażę, jak to zrobić. Druga pozycja to jest ground idle, czyli bieg jałowy. To jest to położenie ground idle, o właśnie. I to jest wychylenie przepustnic o około osiemnaście stopni. To jest pozycja początkowa na ziemi, przy której łopaty śmigła ustawione są na ciąg minimalny. Tak właśnie. I podczas rozruchu silnika nie wolno przesuwać przepustnic z pozycji ground idle, czyli z tej, bo w tej uruchamiamy silniki, ponieważ wynikający z tego wzrost kąta łopat śmigła może spowodować przeciążenie rozrusznika, no i zakłócić proces rozruchu silnika. Trzecia pozycja to jest flight idle. To jest ta flight idle. To jest skok trzydzieści cztery stopnie, to punkt przejściowy pomiędzy ustawieniami taxi a flight. W oryginale ograniczona jest tutaj możliwość przesunięcia przepustnic do tyłu, o ile nie podniesie się ich do góry. No tutaj nie ma tej opcji niestety. Także mm, tu jest taki wyczuwalny jakby zatrzymanie, tak mi się wydaje, ale to chyba nie zawsze działa. No ostatnia to jest maksymalnie do przodu, czyli take-off, przesuw o dziewięćdziesiąt stopni, to pozycja dająca oczywiście maksymalną moc silnika. No i tutaj jeszcze należy dodać, że ten kwadrant przepustnicy jest podzielony na dwa nieoznaczone zakresy ze względu na sterowanie elektronicznym układem kontroli wartości zadanej temperatury.
Punkt ten rozdzielający znajduje się przy skoku przepustnicy wynoszącym sześćdziesiąt pięć stopni, czyli pewno gdzieś w tym miejscu. I w tym momencie zostają uruchomione przełączniki w specjalnym tym koordynatorze, o którym już wspominałem. Poniżej tego punktu elektroniczny system kontroli wartości zadanej temperatury ogranicza temperaturę na wlocie turbiny. A powyżej tego punktu oczywiście kontroluje ją. No i tutaj jest rysunek, taki schemat zakresów pracy przepustnicy. Kolejny element tego systemu sterowania silnikami to są tak zwane Engine Condition Levers. To są cztery dźwignie te z prawej strony tutaj i służą one przede wszystkim do sterowania uruchamianiem i zatrzymywaniem silnika oraz ustawianiem skoku łopat śmigła. Uruchamiają zarówno połączenie mechaniczne, jak i przełączniki zapewniające sterowanie elektryczne. I każda dźwignia, dźwignia ma cztery oznaczenia na tej tabliczce swojej. To jest tutaj z prawej strony. Widzimy, to jest pierwsze i drugie, trzecie i czwarte to jest ten fezer. No i pierwsze to jest run, to jest do przodu maksymalnie. To jest pozycja w oryginale, ona posiada zapadkę i w tym położeniu dźwignia zamyka przełącznik, który steruje układem paliwowym i zapłonem silnika. Natomiast tutaj w tym miejscu również jest pozycja, która się nazywa Air Start. No i w oryginale tą pozycję osiąga się poprzez przytrzymanie dźwigni do przodu. To jest taka sprężyna, jeżeli jej nie przytrzymamy, to ona się cofa. No tu oczywiście nie jest to symulowane, więc to uruchamia się to poprzez przytrzymanie dźwigni do przodu, no wbrew temu naciągowi sprężyny. I w tej pozycji dźwignia zamyka ten sam wyłącznik, ustawiając dźwignię w pozycji run. A dodatkowo zamyka przełącznik, który uruchamia pracę pompy umożliwiającej zmianę ustawienia łopat śmigła. No my to mamy, w, jeśli chodzi o symulator, to praktycznie możemy powiedzieć, że mamy jedną pozycję, czyli tą run. Teraz mamy pozycję w tym miejscu ground stop i w tym położeniu dźwignię uruchamia przełącznik, który powoduje zamknięcie się elektrycznego zaworu, który odcina dopływ paliwa do silnika. Działa wyłącznie wtedy, gdy podwozie jest otwarte i zablokowane. Znaczy w powietrzu nie zadziała. Jest czujnik, który sprawdza, czy na pewno jesteśmy na ziemi. Feather, teraz tak, na, na końcu jest feather. No i ta dźwignia znajduje się w tym położeniu, to wtedy połączenia mechaniczne przekazują ruch do urządzenia zamontowanego na silniku, które następnie zmienia ustawienia łopat śmigła i zamyka zawór w regulatorze dopływu paliwa do silnika. No i proces ten zachodzi także, gdy, gdy dźwignia przemieszcza się do tyłu, czyli to działa w momencie, zresztą to widać, że to automatycznie, ja nie ruszam tego i to automatycznie ustawia się w tej pozycji e, skrajnej. No jeszcze jest zalecenie, że zmieniając położenie dźwigni do tej pozycji feather, należy pociągnąć ją do oporu, aby mieć pewność, że po odcięciu dopływu paliwa do silnika śmigło ustawione jest w tak zwaną chorągiewkę. No teraz raczej informacyjnie o tak zwanych Low Speed Ground Idle Control Buttons. To są te cztery przyciski. W tym miejscu one są nieaktywne, nie działają. Prawdopodobnie będą działać w przyszłości, dlatego że w pierwszej wersji modelu Captain Sima pod F S X-a ta, ta, ta opcja działała. No i do czegoż one służą? No to są, tłumacząc, to są przyciski kontroli biegu jałowego przy niskiej prędkości naziemnej. No a to głównie chodzi, żeby ułatwić sterowanie mocą silników w trakcie e, kołowania. No to właśnie taki ten system został zainstalowany. No i tak jak powiedziałem, to są cztery przyciski, których wciśnięcie zmniejsza obroty silnika do około siedemdziesięciu dwóch procent w momencie, gdy przepustnice znajdują się w zakresie od dziewięciu do trzydziestu, czyli są trochę wychylone. I przesunięcie przepustnic poza ten zakres, czyli powyżej tych trzydziestu stopni, powoduje automatyczne wyłączenie się tych, tego systemu, tych przycisków.
No jednak zaleca się mm, ręczne wyłączanie tego, a nie zmianą położenia przepustnic. I tak jak powiedziałem, w tym modelu to jest na razie nieaktywne. Kolejny element systemu sterowania silnikami to tak zwana Electronic Fuel Correction, czyli elektroniczna korekcja paliwa, czy, czy no korekcja chyba można tak powiedzieć. I to jest system, który monitoruje i kontroluje zużycie paliwa oraz dokonuje takich zmian, które optymalizują wydajność silników i oszczędzają po prostu paliwa. System ten, aby dokonać dokładnych obliczeń dotyczących zużycia paliwa, no i zapewnić to optymalne wykorzystanie zasobów, uwzględnia różne czynniki, takie jak warunki pogodowe, obciążenie samolotu, prędkość, wysokość lotu. No i dzięki temu oczywiście mamy pewność, że samolot zużywa paliwo w najbardziej efektywny sposób, co jest istotne zarówno dla oszczędności finansowych, no i, i jak e, też ma znaczenie dla długości lotu. No i tu w zasadzie to są tylko te cztery mm, sygnalizatory, one się świecą tak na bursztynowo. One świecą się, gdy przepustnica znajduje się w zakresie ograniczającym temperaturę poniżej sześćdziesięciu pięciu stopni i gasną, gdy przepustnice zostaną przesunięte w zakres kontrolowanej temperatury, czyli powyżej sześćdziesięciu pięciu stopni. No po prostu to trzeba tylko wiedzieć, że coś takiego jest w tym samolocie. Teraz przeniesiemy się na overhead panel i w tym miejscu mamy cztery takie przełączniki, tak zwane Engine Fuel Enrichment Switches. To są przełączniki, które służą do wzbogacania paliwa silnika. No, są częścią systemu regulacji paliwa, który umożliwia pilotom kontrolę nad mieszanką paliwową dostarczaną do silników. Te przełączniki wzbogacania paliwa pozwalają na zmianę ustawień mieszanki paliwowej w celu zapewnienia optymalnego działania silników w różnych warunkach lotu. Na przykład podczas startu lub wznoszenia wzbogacenie paliwa może być konieczne, aby zapewnić odpowiednią moc i wydajność silnika. Natomiast no, podczas lotu na dużej wysokości lub przy stabilnym locie. Ustawienia mogą być tak zmieniane, aby oszczędzać paliwo lub zoptymalizować jego zużycie. No niestety te przełączniki nie działają, są nieaktywne, no ale stanowią część systemu obsługującego silniki, no dlatego o nich wspominam. Wracamy do konsoli głównej, czyli tam, gdzie mamy e, przepustnicę. I w tym miejscu mamy cztery przełączniki, które no, są częścią systemu nazywaną Temperature Datum Control Valve. No i do czego te przełączniki służą? No te cztery przełączniki to są, są przełączniki zaworu sterującego temperaturą. I każdy przełącznik ma trzy pozycje: auto, locked i null. No one są wykorzystywane do kontroli mm, urządzenia elektronicznego, które steruje temperaturą. Ja już nie będę opisywał tych e, funkcji, które te e, przełączniki wypełniają w każdej pozycji, dlatego że to jest bardzo techniczne, no tam zmieniają prąd jednofazowy naprzemienny i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że nie ma to sensu brnąć to, tym bardziej, że to po prostu nie działa, także tylko informacyjnie jest to część systemu sterowania silnikami. I ostatni już element, czyli uruchamianie silników. To są te cztery przełączniki. Oczywiście w tej chwili nie działa, bo nie ma prądu w samolocie. I one służą do, do, tak jak powiedziałem, do uruchamiania silników, te przełączniki. No one oczywiście działają. Teraz jak to, jak to działa? W momencie, kiedy mm, przyciśniemy przełącznik do dołu na start, czyli engine ground start, start na ziemi, to otwiera się taki zawór regulatora rozrusznika, który dopuszcza powietrze z kolektora upustowego systemu tego ciśnieniowego i ciśnie-, powietrze pod ciśnieniem napędza turbinę rozrusznika silnika i w ten sposób silnik startuje.
Tutaj świeci się takie pomarańczowe światło tak długo, jak trzymamy ten przycisk włączony. No, można w każdym momencie przerwać um, uruchamianie silnika, um, po prostu przestawiając ten przełącznik do góry. Natomiast jeżeli zostawimy go na dół i silnik ruszy, to po pewnym czasie sam on automatycznie się wyłączy, przestawi się to w tą pozycję off. No i to tyle chyba, jeśli chodzi o ten system sterujący silnikami.